jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. Ta data na zawsze zapisze się w kartach historii świata, a zwłaszcza Ameryki. Tego dnia terroryści za pomocą czterech porwanych samolotów zaatakowali Stany Zjednoczone. Pierwszy samolot uderzył w północną wieżę World Trade Center, drugi w południową, trzeci samolot za swój cel obrał Pentagon. Ostatni, czwarty samolot nie dotarł do celu, rozbił się on na polach Pensylwanii i mówi się, że miał on zakończyć swój lot uderzając w Biały Dom lub Kapitol. Za wszystko odpowiadać miał saudyjski terrorysta i przywódca Al-Kaidy Osama Bin Laden. Tak przynajmniej głosi oficjalna wersja wydarzeń. Po jedenastego września narodziło się wiele teorii spiskowych, jak na przykład zawalenie się wież nastąpiło na skutek wyburzenia kontrolowanego. jedenastego września nie było żadnych samolotów. W Pentagon tak naprawdę uderzyła rakieta oraz najpopularniejsza i najbardziej kontrowersyjna, za atakami stoi amerykański rząd. Tych poważniejszych teorii możecie posłuchać tu i tu. U siebie natomiast przedstawię teorię w tematyce mojego kanału. Tak więc dzisiaj zadamy sobie pytanie, czy kreskówki przepowiedziały zamach na World Trade Center. Zacznijmy od najbardziej popularnych symboli jedenastego września w kreskówkach. Oczywiście wszystkie miały miejsce przed jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku. W jednym z odcinków Simpsonów Liza trzyma gazetę podpisaną Nowy Jork. Jej cena to dziewięć dolarów. Oprócz autobusu znajdującego się na pierwszym planie, w oddali możemy ujrzeć dwie wieże W T C przypominające liczbę jedenaście. Całość można po polsku odczytać Nowy Jork jedenastego września. W jeszcze jednym odcinku możemy za tańczącą parą ujrzeć obraz, na którym widać wieżę w płomieniach i otuloną gęstym dymem. Następnie przeniesiemy się do znanej kreskówki Johnny Bravo. W scenie, kiedy Johnny i Carl się kłócą, za nimi można ujrzeć plakat znowu przedstawiający wieżę w stanie destrukcji z doklejonym napisem Coming Soon, czyli tłumacząc na polski już wkrótce. Dalej mamy zwariowane melodie. Widzimy, jak pies prosiaka Porkiego bardzo dziwnie się zachowuje, wręcz panikuje. Wypowiada on różne kwestie jak jest coraz bliżej czy nie mogę oddychać, ale najbardziej ciekawa kwestia pada pod sam koniec.
What's that? Look! It's the towers! They're falling!
W kleszczu również możemy coś znaleźć. Na początku jednego odcinka speaker radiowy informuje, że cały Nowy Jork został ewakuowany ze względu na atak. Wspomina on także, że jeśli ktoś jeszcze przebywa w mieście, powinien jak najszybciej uciekać, ponieważ jest w niebezpieczeństwie. Zwieńczeniem całej sceny jest widok zawalających się wież World Trade Center. Teraz coś z roku dwutysięcznego, czyli rok przed zamachem. W filmie pełnometrażowym Pełzaków podczas jednej ze scen widzimy przelatujący bez powodu samolot, który znika za wieżami W T C. To może być nietrafiony przykład, ponieważ nic się nie dzieje. Nie ma wybuchu, żadnej paniki, a same wieże stoją nienaruszone. Jednak na tle tych wszystkich przykładów akcja z Pełzaków wygląda równie niepokojąco.
Następna kreskówka to Men in Black. Kreskówka, której kompletnie nie kojarzę, ale to w niczym nie przeszkadza, bo najważniejsza jest kwestia, którą wypowiada jeden z bohaterów.
Uh, Slim, remember those Twin Towers?
Yeah, what about them?
I don't think they're gonna be so tall anymore.
A na koniec ciekawostka nie z kreskówki, a popularnej mangi JoJo. Dwaj bracia, Zenyatta i Mondatta, byli w posiadaniu mangi, na której rysunki tworzyły się same, dzięki czemu przepowiadały przyszłość. Widzimy w niej chłopaka z napisem dziewięćset jedenaście. Chwilę później jest on już martwy, a za nim widać przelatujący samolot. Co ciekawe, manga przewiduje też godzinę tego zdarzenia na dziesiątą trzydzieści. Jedynie dwie minuty wcześniej, czyli o dziesiątej dwadzieścia osiem, dochodzi do zawalenia się wieży W T C. No i to na dzisiaj wszystko. Zastanówmy się jednak, czy to wszystko, co właśnie powiedziałem, ma sens, no bo jaki jest cel umieszczać symbole, które ówcześnie nic nie znaczyły, i to jeszcze w kreskówkach? Tę kwestię pozostawiam już wam do opisania w komentarzach. Co do materiału, to odpowiednio go ocencie i podzielcie się opinią w komentarzu, a także subskrybujcie po więcej. Dzisiejszy polecany kanał to Fuziak. Pomimo podobnego niku zapewniam, że nie jest to mój zaginiony syn. Co do materiałów na kanale, to nie jestem w stanie się określić, co tam znajdziecie. Z pewnością różne różności. To, co przyciągnęło moją uwagę do tego kanału, to to samo co poprzednio, czyli kanał jest prowadzony przez młodego gościa, który po prostu ogarnia i łamie stereotyp dziecka na YouTubie. Chłopak potrafi się zachować, a przy tym jego materiały stoją na dobrym poziomie. Warto wspierać młodych z potencjałem, więc zachęcam do obczajenia jego kanału. A ode mnie to wszystko, tak więc dzięki za oglądanie i na razie.